No i wróciłem tutaj do stacji kolejki. Nie jest to najtańsza opcja, ale jadę. Widzieliście, jaka mgła i jak chmury były nisko. Bardzo dobrze zrobiłem, że się cofnąłem i wjechałem tutaj kolejką. Tutaj po prostu pochodzę i stąd zdobędę jakiś szczyt. Strasznie wieje, aż musiałem ubrać bluzę, bo się zimno zrobiło, ale jest pięknie tutaj. 2, 212. Można i tak. No tam przed chwileczką byłem. No i się właśnie pogoda załamuje, trzeba schodzić.
Bardzo ruchliwe to miasteczko Busteni i bardzo dużo tu się dzieje. Bardzo dużo restauracji, takich budek z jedzeniem, z langoszami, sklepów. Więc naprawdę tutaj nawet nie chodząc po górach, nie wychodząc na szlaki, jest co robić, nie można się nudzić.